Witam, szanowne grono. Ostatnio się mówi o mszycy w sadzie, że bardzo ostro atakuje. Komunikaty z Ipsadu, komunikaty z Agrosimexu, komunikaty inne tak samo o tym wspominają. Oczywiście trzeba tego pilnować. Ja wieczorkiem po robocie, bo jadę z pilnikiem, też pójdę do sadu, coś nagram i zobaczymy, jak to wszystko tam wygląda. A teraz jadę, jeszcze przy okazji zajadę do Cwts, bo mam po drodze, zobaczymy, co tam u chłopaków słychać. No i tyle. Podobno u was jakieś nowe rzeczy mają być na targi.
No, ale to już na TSW będzie jak co roku prezentacja. Staramy się co roku jakąś nową maszynę wprowadzić, żeby zwiększać asortyment.
Tak, widzę, kurde, pełno przygotowanie do sezonu jabłkowego. Kombajny, ale to nie wszystkie, bo jeszcze tam były niepomalowane.
Tak, tak. No, no.
<laughs> A to są otrząsarki do jabłek.
Otrząsarki, no, shakery.
No.
Albo jak to jeden z swoich widzów nazwał, dildosy. <laughs>
<laughs> Dildosy, no.
No.
Słuchaj, a powiedz mi, cena tych otrząsarek zmieniła się, czy jest taka, jak była?
Nie, została taka sama, kombajnów została. Kombajnów jest chyba, musiałbym dokładnie sprawdzić, ale sprzed 2 lat cena, więc
Około 80 chyba, tak?
no w pełnym wyposażeniu tak, 80 chyba tam 400 wychodzi dokładnie, no.
Z tym kółkiem hydraulicznym. No, no.
Ale to już jest taki full full, nie?
Aha. A ta otrząsarka około 25, tak?
Z pełną hydrauliką tak, no, no.
Aha. I to jest netto czy brutto?
To netto, netto. Tak jak i kombajn mówiłem, też netto.
Słuchaj, tutaj widzę, są te mosiężne, to są mosiężne te, czy...
To dalej są z brązu tuleje honowane, żeby to było naprawdę sztywne.
No i się nie wyrabiało, nie?
Tak, tak. No spotykałem listwy, które były jednymi z pierwszych wyprodukowanych przez nas. Już nie pamiętam ile lat temu, zero luzu, więc no myślę, że ta technologia się sprawdza.
Nie, no te tuleje mosiężne to robią robotę.
I to raz, że jest bardzo wytrzymałe, dwa jest połączenie regenerowalne, które zawsze i wciąż można wyprasować tulej, nową wprasować i możemy lecieć dalej.
No, my będziemy musieli się dogadać coś, kurde, o tej otrząsarki, bo być może do kombajnu by mi się przydała, nie? Kurde, żeby...
No Władimirca byś zapiął.
Ta, Władzia by zapiął. <laughs>
<laughs> Czerwony z czerwonym się nie pogryzie. <laughs>
Nie, zobaczymy. Człowiek się nie zesra też, wszystko naraz nie zrobi, nie?
No.
Wiadomo. No i to...
No ale może zdalne sterowanie jakieś coś.
Ta, o, zdalne sterowanie, Go Track System, sam by napierdzielał. <laughs>
No we Władimircu jeszcze tego nie widziano. <laughs>
Jaja by były. Dobra, ja lecę na pielnik, na robotę. Do jutra.
Widzowie, jeśli chodzi o zarazę ogniową, była wycięta z tamtego Idareta, muszę ją spalić w worki. Bo tak, jeśli chodzi o zarazę ogniową, no to ja zawsze wycinam i palę, ale jeśli chodzi o mączniaka, no to nie, mączniak zawsze biorę i zostawiam w sadzie. I to tak wygląda. Dzisiaj byłem z pilnikiem z rana. Powiem wam, tak się kurzyło, cały był czarny, cały czarny był, cały ciemny, zakurzony, tylko jak jechałem samochodem, no to wiadomo, owiało. Ściągam teraz pielnik i powiem wam tak, w takie pogody chyba nie ma co jeździć i robić pielnikiem, bo się tak kurzyło, że ja z pozycji kierowcy nie widziałem pielnika i co się tutaj dzieje. Ogólnie tak, zęby są już do wymiany, bo już się zdarły. Te jeszcze w miarę, ale wymienię chyba od razu lub te przełożę na tył, a na przód wymienię nowe. Zobaczymy, jaka będzie tam by była różnica tutaj, wiecie, o co chodzi, ale albo nowe założę, albo ten, ale dopiero będą jutro prawdopodobnie, także tak to wygląda. I druga sprawa jest taka, że odpinam to, jadę do kolegi i musi mi przekaźnik założyć do listwy, bo no ona trochę dużo ciągnie i boję się, że w nocy, jak będę całą noc pryskał, czy tam północy, no to po prostu coś tam się stanie, także to musi być na pewno zrobione. Wieje dzisiaj jak cholera, ma padać, zobaczymy. Jeśli by do wieczorem się rozpogodziło, robimy zabieg wapnem. Oczywiście nie na Goldenie, na innych odmianach. Słuchajcie, jeśli chodzi o mszycę, chodzę i sprawdzam tu na takiej kwaterze, gdzie ona powinna być, bo tu jest kwatera, można powiedzieć, przemysłowa, ale to się jeszcze okaże. <laughs> Bo ja tu robię przemysł, ale patrzę, że wychodzi zajebiste jabłko. Mszycy nie ma, ale jest bawełnica, także nawet można sobie to już tu zobaczyć. O, ona już zaczyna coraz mocniej atakować, no i zobaczymy, jutro z rana chyba będzie jakiś zabieg na mszycę, zobaczymy, jak będzie pogoda na bawełnicę. Jeśli chodzi o Idareta, tak to wygląda. O, takie liście, widzowie. O co z tym chodzi? Możecie mi podpowiedzieć, bo widzicie, jakie jedno drzewo się trafiło? Ogólnie nie ma tego tylko na tym jednym drzewie. I to tak, dobra. Przejdziemy gdzie indziej. Tak. Kwatera Idareta. Na przemysł, ale ja tu widzę, że się zrobi letnie cięcie. Eleganckie i tu pójdzie ładnie. Jabłuszko pójdzie tam, gdzie musi pójść, tam, gdzie powinno pójść. <laughs> Dobra.
O, tu już znowu jest bawełnica. Przyjechałem do Piotra, żeby mi założył przekaźnik do tego halogenu, bo już dym leciał.
Bo sam nie umiem.
No nie, umiem, tylko nie mam takich narzędzi.
A nie, nie. No.
Ale widzę, co to jest, do czego ta maszyna?
<laughs> Zwijarka do włókien.
Do włóknin?
No.
A to robicie takie coś?
No, czasami się zdarzy.
Aha.
Do włókien, do pasków, no.
No to prosta maszyna, nie?
No, tylko tutaj akurat węży nie ma, nie?
Mhm. Taki bajer. Także teraz, kurde, na pewno Ferdek się nie spali. Nie spali?
Nie wiem.
<laughs>
Za halogen nie mogę ręczyć. <laughs>
W tym roku będziemy testować. Jak będzie możliwość, to trochę ponagrywamy tą trząsarkę, co?
No.
No jak?
Władimirca i ogień, nie?
Nie, Władek jeszcze by się rozleciał, kurwa, <laughs> od tego trzepania.
Jest niepoprawny politycznie.
<laughs> Ja to mówię chłopakom, po co wy te promocje na maszyny robicie? Po co wy robicie, a potem są takie problemy, że klienci nie mogą się w bramę zmieścić i niestety nie wyrabiają się i płot jest do roboty. Także z cenami, chłopaki, nie wygłupiajcie się, bo <laughs> zaraz tego ogrodzenia w ogóle nie będzie. <laughs> Zaraz zobaczymy, jak halogen działa. O! <laughs> Nie działa. Pewnie się odczepił kabelek. <laughs> Co, Liluś? W sklepie byłaś? Tak? Powiedz cześć widzowie. Pozdrawiam was. <laughs> Powiedz papa. Powiedz papa. <laughs> No i tu mamy ten sadek, który robiliśmy rusztowanie. Ładnie już jest powiązany. Na czubeczkach coś towaru jest, także dobrze nie połamią się. Robota tu jest ładnie zrobiona. I o, tak jak widać, bardzo jestem zadowolony, że wreszcie to już jest ogarnięte. No i tak, no. Jeśli chodzi o owocówkę, robiona była około, no pod koniec tygodnia będzie mijać 2 tygodnie. Ja pod koniec tygodnia będę poprawiał. Dlaczego po 2 tygodniach? Na owocówkę można było po Suwizję poprawiać po 3 tygodniach, ale były opady deszczu. Gdzieś spadło w sumie około 40 mm, więc ale zgrubiał ten. O kurde. Ale potężne się te goldeny porobiły. O kurde. Aż w szoku jestem. <laughs> Widzowie, aż w szoku jestem, jakie grubasy się zrobiły. Wow. Zajebiście.
Ładnie zgrubiały. Kurde, powiem wam, że aż w szoku jestem. Ile mnie tu nie było? Z 4 dni? Jest naprawdę różnica jak nie wiem co. <laughs> Zajebiście. Wiadomo, nie wszystko tak pogrubiało, ale ładnie do góry poszły. Spadło około 40 mm. Do końca tygodnia na pewno spadnie więcej niż powyżej 50 mm. Tak liczę, bo teraz idzie deszcz. Jutro wieczorem też ma padać. A substancja, która jest zawarta w Suvisio, no jest podobna, to jest taka sama jak w Coragenie, tak? I ona jest odporna do 100 mm, także jeżeli spadło połowa, czyli połowę tej substancji tak jakby zmyło, więc zabieg trzeba zrobić szybciej. Tak przynajmniej ja tak uważam i tak będę robił. Też w komunikatach też oczywiście tak piszą, także ja się tego trzymam. Jeśli chodzi o mszycę, powiem wam, nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Jest bawełnica, gdzieś wchodzi. Będziemy na bawełnicę robić albo Pirimor, albo Sivanto Prime. No Movento nie, bo Movento jest po prostu nieosiągalne dla mnie. I tyle. Kuba, czy po ostatnim sianiu saletry amonowej widać coś po jabłonkach? Uważam, że widać. Jabłonki dostały boosta. Są jakieś tam nowe przyrosty, także na pewno działa. Jeszcze pod koniec tygodnia znowu przelecę po garstce i koniec. Na ten rok już będzie koniec. Tak, Lilusiu? Ładne liście są na jabłonkach. Ładne, co? Pada, tak? Musimy jechać. No, chodź ci zrobię ładne zdjęcie dla mamy. No, jedziemy teraz z Lilką, patrzymy, obserwujemy, co się dzieje na Goldenie, na odmianie P14. To tak jak widać, nekrotycznej oznak jakichś tam mocnych nie ma. I bardzo dobrze. I żeby tak zostało do końca sezonu. Jabłek się pokazuje, no ale szkoda, że nie na wszystkich kwaterach, <laughs> ale mówi się trudno. I tak to wygląda. Zaraz wam pokażę. A zresztą tą dziewiątkę wam pokazywałem. Także tak to wygląda. Widzowie, tu nie jest wypryskane także po całości. Tu w tym miejscu była brona aktywna i jeszcze trawa nie zdążyła urosnąć. Ja w ogóle tutaj nie pryskałem w tym roku na chwasty. Tylko tu robiłem 2 razy pielnikiem. I to tak to wygląda. I mówię, no środek dopiero zaczyna zarastać, odbijać, bo tu była brona aktywna.
Jedziemy? No dobra, to już jedziemy. No i dobra, kurde, zapomniałem. Tu jeszcze na chwasty trzeba pryskać. Ładnie też powiązane. A propos tego pomarańczowego wężyka szarka, to wam coś pokażę w domu, bo jest zajebisty. Jest zajebisty, muszę wziąć parę liści i zbadać lupą, jak to będzie wyglądać. O, ale tu coś jakby... Czekaj, czekaj, czekaj. O, tutaj coś. To sprawdziłem pod lupką. O. Tutaj coś podejrzane. Co tu jeszcze wziąć? Ale to też zgrubiał Prince. Co tu wziąć? Którego tego liścia wziąć? Nie wiem. Dobra, wezmę jeszcze tego, zobaczymy pod lupą, czy coś będzie. Hop. No i tak, widzowie, mamy tu liście, zaraz zobaczymy. Tutaj coś było. Tutaj na rogu coś było podejrzanego. Tutaj to raczej nic, ale mi się wydaje, że nic nie będzie widać. Wieje wiatr, zaraz mi to wszystko zwieje. Mamy taką lupę, która powiększa 60 razy, zakładamy na kamerę i zaraz zobaczycie widok z tego mikroskopu. No i dobra, i jedziemy tu po blaszkach. Oj, tu coś siedzi, widzowie. I tu coś siedzi. Dajcie znać, co to jest. I tu następny dziad siedzi. Czekaj, ale ja to widzę, to jest mszyca. To jest tutaj mszyca przecież. Tak mi się bynajmniej wydaje. Dajcie znać w komentarzach, ale dla mnie to jest na 90% mszyca. I patrzymy. O, i tu coś jest. Patrzymy elegancko. Tutaj coś jakby... Nie.
A to co to za jarząbek? Nie, to jakiś patyk. O. O. To czysto, dobra. No i dobra, widzowie, stwierdziłem, że tylko widziałem mszycę, a... No i tak pada, nie pada, tak pierdzieli, albo by popadało i by trochę deszczu, wody w ziemi przybyło, albo by nie padało i by się zrobił jakiś zabieg i było z głowy, nie? A tak to wygląda tak, jak wygląda. Powiem wam, co ja wam powiem. Nie wiem, co robić, bo tak, przejechałem wszystkie sady, mszycy takiej jakiej, czy tej zielonej, czy ciemnej nie ma. Jest bawełnica i tak się zastanawiam się, jaki zabieg zrobić tą bawełnicę, czy Pirimorem, czy Sivanto Prime, czy czym. Najlepiej by było to pod koniec tygodnia zrobić i połączyć od razu z tonusem. Tonusem, który będzie robił robotę i z owocówką. Jest dosyć tani ten tonus. <coughs> Bo litr kosztuje 170 zł, daje się mniej niż litr na hektar, chyba z tego co wiem. To wychodzi dosyć tanio. I w dawce trochę większej niż litr działa też jako efekt uboczny, bo nie ma rejestracji, ale tu wiem od znajomych, że też działa na tarcznika. No i zobaczymy co tu wybrać. Przynajmniej jestem zadowolony. No i tyle w zasadzie. Pozdrawiam, dziękuję za obejrzenie tego materiałku. Do następnego.